I dwa eksportowe. Bo bizon Gigant też głównie na eksport szedł. Do Rumunii, zdaje się.
Tak, to jest eksportowy, to jest eksport. Choć nie ma już tego malowania.
Nie, bo na kraj to poszło, nie wiem, może z dwieście sztuk, a pięćset na pewno poszło na eksport do Rumunii. Czy tam na Węgry. No to ze trzysta się mogło uchować gdzieś tam w Kietrzu. Wiem, że mieli na pewno giganty. W tym kombinacie wielkim. Ale P G R, S K R się tego bały, bo tego nie potrafili obsłużyć, nie? Tak jak mówił ten inżynier Dębski w tym filmie, że tu właśnie o płyn hydrauliczny trzeba dbać i czyste to wszystko musi być.
Ale one wszystkie na hydrostacie.
A u nas w P R L u to niekoniecznie, kurde, tak było. <laughs> Cieknie delikatnie. No, tu trzeba mieć zaplecze, żeby ten takie coś utrzymywać. I wiedzę.
Zaraz może właściciel przyjdzie, pogadam. Każdy gdzieś.
Bizon Gigant. Siódmy od końca, piąty od końca. siedemset osiemdziesiąty ósmy egzemplarz. Na chodzie. Wciąż kosi. Kolejny cud eksportowy, sukces eksportowy F M Ż. Już przynajmniej pięćset sztuk wyszło na Rumunię i Węgry. Koszą tam, kuk-, kosiły kukurydzy głównie, no ale zbożowe też były. Na zboże.
Jeszcze niedawno zdarzyło się nawet komuś reeksportować się, reimportować do kraju. Ten między innymi jest taką maszyną, który wrócił do nas z zagranicy. Proszę, klameczka od malucha. Tak jak w rekordzie niebieskim. Wejdziemy na górę na chwilę. Klimatyzacja nawet jest, proszę Państwa. Nie wierzę, ale jest, trzeba sobie radzić. Proszę, komplet oświetlenia, chyba jakieś dodatkowe lampy jeszcze umieszczone. Pięknie. Co my tu mamy? No to widło tak samo jak Suprze mniej więcej. Jest, proszę Państwa, klimatyzacja. Jest pewnie kamera cofania, tak jak w tamtym rekordzie niebieskim, który był na wcześniejszym, czy tam innym filmie. Tu proszę, uszczelniona kabina. Parę jest usprawnień. Taki praktyczno. Tu też chyba coś nowego dospawane. Patrzcie, jak mało motogodzin. <laughs> Już może się licznik przekręcił. Nasz hydrostacik, to już inna jazda. Tu jest stacyjka. Zobaczcie. Tu pewnie jest do, do klimatyzacji. Napęd. Da się, da się. Wszystko się da, jak się chce. Wie pan, dziewięć lat u pana.
W czternastym kupiłem bodajże.
Z Holandii sprowadzony. Trochę usprawnień, trochę tych. Kamera do zbiornika, kamera cofania. Nieczynna, ale jest.
Tam nawet ma ten na tablicy pięćdziesiąt osiemdziesiąt trzy. Nie zero osiemdziesiąt trzy, tylko pięćdziesiąt.
No, pięćdziesiąt osiemdziesiąt trzy, no. Bo tak było Z zero osiemdziesiąt trzy, a eksportowy właśnie pięćdziesiąt były oznaczane wszystkie. Tak samo ten sąsiada też ma pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć bizon.
No, to już inna jakość. I w Holandii jeździł na bliźniakach z przodu. Niestety kół nie posiadamy, ale był. No. Może mi się uda nagrać.
Czego
Ja, to ja w tym roku.
Co my tu mamy? No jest tu przestrzeń.
Lata.
Będzie ten numer, nie będzie numer.
Wtedy.
Nie bardzo widać. Tu jest tak zwany czujnik strat ziarna. Patrzy się, ile tu ziarna leży.
No, no, albo gdzieś na u ciebie taki.
I widać, czy kombajn gubi.
Ale
Widać utrzymany.
wtedy ten pierwszy wrzucisz, to można normalnie na napinacze to zakładać.
Naprawdę w fajnym stanie. Ale jeszcze wejdę na górę. Jest problem wejść na górę, bo schodki są zdjęte.
Jak to
Śmierdział tak
Będę miał dużo materiałów do odcinku Gigancie. Gigant powstawał tak naprawdę tuż po Z zero czterdzieści i pięćdziesiąt. Zaczęli nad nim pracę zaraz po, no na początku lat siedemdziesiątych. W końcu w siedemdziesiątym piątym czy szóstym, nie, w siedemdziesiątym czwartym był już pokazywany panu Longowi. Był bizon super i, i bizon Gigant pomalowany na niebiesko przez fabrykę. No i pan Long wybrał bizona super pewnie dlatego, że był tańszy.
Tańszy w kupnie, prostszy w transporcie do Stanów.
Zrobiony prototyp bizona.
Także ten kombajn też ma bardzo bogatą, ciekawą historię.
No u mnie chyba jeden stoi. Jak on na dwie strony działa, to jedna strona, jedna pcha, druga jakby nie. A to on normalnie, to on też ma bębnowe hamulce, tak? Tak, tak.
Tak, tak. Tylko to same
To może i rekordowskie.
Rekordowskie było to lepiej kupowałem.
A co ciekawe, ten... Nad nim pracę zaczęli praktycznie od razu po Bizonie Z pięćdziesiąt. Super. Bo tak jak jest ten Bizon Ameryka, co nie?
Znaczy, nie.
Kojarzy pan, zna pan historię? Eksportowa wersja na Stanów Zjednoczonych.
Nie. O tamtych to nie słyszałem.
Było, tam poszło dwieście sztuk poszło na Stany Zjednoczone, Bizon Ameryka.
Z zero pięćdziesiąt pięć.
W siedemdziesiątym piątym roku zdaje się.
No to były przed nim.
Ale, ale kiedy przyjechał ten eksporter, on się Long nazywał, nie na nazwisko miał Long, to pokazali mu giganta, tam chyba drugi prototyp, pomalowany na niebiesko. Jest nawet zdjęcie, ja mam kurde takie ten niebieskiego giganta z fabryki. One już wtedy powstawały, już były w opracowaniu, tam prototypy tam trochę trwało, żeby chyba dziesięć czy jedenaście powstało prototypów.
Układy tu nie stały.
I one później weszły do produkcji, ale już w tych latach już były nad nimi prace prowadzone. I oni mieli...
Ty muszę się zatrzymać.
I oni dlatego hydrostat był tylko za granicę, gdyż oni kupowali to za dolary i sprzedawali od razu za dolary. Na kraj by to nigdy nie poszło, bo ich nie było stać po prostu.
Tylko że tamten y, dużo paliwa więcej palił niż ten.
Hmm.
Ten oszczędniejszy.
Coś za, coś za. <laughs> Albo źle ustawiony może, nie wiem.
Nie, żeby tam kupowałem drugi silnik i też y,
To samo. No ten jakoś widać wydajniejszy.
To ile on na godzinę Pi razy oko.
osiemnaście do dwudziestu.
Dwa razy, znaczy no trochę mniej niż dwa razy jak mają. Tam gdzieś tam dziesięć, jedenaście.
Było, że nawet dwanaście, tylko że chyba na weselu jeździłem i przy lekkich tych, bo w życiu ciężkim to teraz ale fakt, że
Tak jak zwykły super ma pięć kilogramów masy na sekundę, to ten ma dziesięć kilogramów masy na sekundę.
dwa na dwa.
No tak.
Hmm.
Cało to.
Kombajnistka mała. Odpalanie kombajnu, zobaczcie.
Przejechali, załatwić.
No i chodzi.
Zaraz dzieci pojadą. Będzie jechał czy nie będzie? Osy mnie tu atakują co chwilę. Jeszcze czerwoną koszulkę.
Zobacz, jeszcze będzie skosił. Jeszcze i łączek i będzie kosił. No, będzie kosił. I zobacz, jak rowery porozrzucane.
Ale to nasz... Mama, ale to jest największy. No bo to jest... I
Wywrotka.
Szczęście.